Rozdział piąty. Pan Sądzący. W Księdze Sędziów opisana jest walka Gedeona z Midiańczykami. Gdy zabrzmiał okrzyk bojowy, miecz dla Pana i dla Gedeona, wojsko Midiańczyków uciekło w popłochu. Pan sprawił, że jeden raził drugiego mieczem w całym obozie. Księga Sędziów, rozdział siódmy, werset dwudziesty drugi. Był to sąd Boży. Wojownicy z jednego obozu zabijali się nawzajem. W Księdze Izajasza, rozdział trzydziesty siódmy, werset trzydzieści siedem i trzydzieści osiem, również jest mowa o takim sądzie Bożym. Sancheryb bluźnił żywemu Bogu pod Jerozolimą. Wtedy Pan pobił jego wojsko. sto osiemdziesiąt pięć tysięcy żołnierzy umarło tej nocy. Sancheryb wycofał się do swojego kraju. Nie uszedł jednak przed sądem. Zabili go dwaj jego synowie, Adramelek i Sareser, gdy modlił się w świątyni do swego bożka. W plemieniu Midiańczyków brat podniósł miecz na brata z tego samego plemienia. W królestwie Sancheryba synowie podnieśli miecz na własnego ojca. W kraju Zulusów skłóceni członkowie klanu wyniszczają się wzajemnie przez dziesięciolecia i można odnieść wrażenie, że jest to spowodowane sądem Bożym za to, że nie chcą otworzyć się na Ewangelię. Posłuchajmy, jakie walki toczą się tam współcześnie. Trzy tereny, na których toczą się wojny, znane są mi osobiście. Pierwszy. Zamordowanie syna królewskiego. W marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku udałem się z Erlo i jego zespołem w drogę do Mahamberi w Transkei. Przejeżdżaliśmy obok jakiejś zagrody i Erlo powiedział: tu kobiety zamordowały mężczyznę. Poprosiłem, aby opowiedział mi tę historię. Oto co usłyszałem. Pewien naczelnik w Transkei poprosił kiedyś Erla i jego zespół, aby przyjechali zwiastować Ewangelię na podlegających mu terenach. Zaproszenie to miało wielkie znaczenie, bo naczelnikowi temu podlegało trzydziestu pomniejszych naczelników plemion, a więc cały ogromny rejon stanął dla mężów bożych otworem. Po kilku godzinach jazdy zobaczyli zagrodę, w której jacyś mężczyźni kopali właśnie grób. Jedna ze współpracownic Erla powiedziała: mam wrażenie, że pan chce, abyśmy się tu zatrzymali. Paru innych współpracowników poparło to zdanie. Ale Erlo sprzeciwił się. Jest już późno, naczelnik nas oczekuje, nie możemy się teraz zatrzymać.
Gdy przybyli na miejsce, naczelnik zaczął ich przepraszać, że nie mógł zwołać zebrania. Wyjaśnił, że przyjechał do niego urzędnik państwowy, więc musiał zająć się urzędowymi sprawami i nie miał czasu na przygotowanie zebrania. Erlo odpowiedział: to dobrze się składa, bo właśnie dowiedzieliśmy się przed chwilą, gdzie Bóg nas potrzebuje. Zawrócili więc spiesznie i przed zagrodą zastali policyjny samochód. Co tu się stało? Spytał Erlo. Policjanci odpowiedzieli: zamordowano tu mężczyznę. Czy jest tu ktoś, kto może go pochować? Nie. A czy my możemy się tym zająć? Proszę bardzo. Kilku współpracowników wykopało do końca grób i policjanci wynieśli z samochodu ciało zabitego. Erlo spytał, czy może go zobaczyć. Odsłonięto prześcieradło. Zmarły miał rozłupaną czaszkę i zmasakrowaną twarz. Erlo chciał wiedzieć, jak do tego doszło. Otóż syn królewski zakochał się w dziewczynie należącej do grupy przeciwników jego plemienia. Umówił się z dziewczyną, że przyjdzie tej nocy do jej chaty. Nocą zapukał do drzwi lepianki. W zagrodzie należącej do jednej rodziny każdy jej członek, z wyjątkiem małych dzieci, ma swoją lepiankę. Dziewczyna otworzyła drzwi, wpuściła młodzieńca i uciekła, mówiąc: zaraz wrócę. Pobiegła szybko do sąsiednich zagród i doniosła: jest u mnie syn królewski, weźcie noże i przyjdźcie. Grupa przeciwników rodziny królewskiej nienawidziła wszystkich członków tej rodziny, ponieważ parę lat wcześniej krewny króla zamordował kogoś z rodu tej opozycyjnej grupy. Uznali, że nadszedł czas zemsty. Wzięli więc długie noże i wtargnęli do chaty dziewczyny. Syn królewski, zgodnie z obyczajem Zulusów, zostawił swoją broń przed chatą. Kobiety zmasakrowały młodzieńca i rozłupały mu czaszkę, aż mózg wypłynął. Potem wyciągnęły zwłoki z chaty i przyniosły je w pobliżu zagrody królewskiej. Policja bez trudów trafiła na miejsce zbrodni, idąc po śladach krwi. Znaleziono części czaszki, kości mózgu i strzępy ciała. Kilka kobiet aresztowano. Na pogrzebie nie było ani jednej kobiety. Nie puścili ich mężczyźni, ponieważ hańbą jest zginąć z rąk kobiety. Erlo zwiastował Ewangelię i stał się cud. Żona i matka króla oraz kilka innych kobiet i mężczyzn przyszło do Jezusa. Ponieważ kobiety nie mogły być obecne na pogrzebie, współpracowniczki Earla chodziły od chaty do chaty, niosąc radosną nowinę. Wydarzenie to ukazuje jasno, że Duch Boży sprawił, iż jedna z współpracownic oświadczyła: mam wrażenie, że Pan chce, abyśmy się tu zatrzymali. W całym ruchu przebudzeniowym wśród Zulusów dominuje kierownictwo wywyższonego Pana.
Opowieść druga. Dwudziestoczteroletnia wojna. Podczas kompletowania zespołu w marcu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, w czym również brałem udział, przybyliśmy na farmę Jostena, farmera holenderskiego pochodzenia. Posiadłość jego nazywa się Mount Elias. Uprawia on sześćset czterdzieści akrów, czyli dwieście pięćdziesiąt sześć hektarów ziemi. W odległości osiem kilometrów od jego dworu walczą ze sobą dwa plemienia, które pierwotnie stanowiły jedność. Większa część podzielonego plemienia nosi nazwę Ngłabne, mniejsza Ntanzi. Ngłabne zajmują tereny leżące wokół terenu zamieszkiwanego przez Ntanzi. Przez to ta mniejszość nie ma swobody ruchu. Od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku obie skłócone części plemienia mordują się nawzajem. Przez parę lat panował pozorny pokój, ale w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku nienawiść wybuchła na nowo. Oznacza to, że żaden mężczyzna nie może spokojnie spać w nocy, gdyż w każdej chwili oczekuje ataku. Mężczyźni pracujący poza miejscem zamieszkania, na przykład w Durban czy w Johannesburgu, walczą ze sobą tam również. Jeżeli taki robotnik wraca do domu, musi bardzo uważać, bo inaczej zostanie zabity. Hogart Josten opowiadał mi, że ostrzegał kiedyś człowieka przed powrotem z Durban, ale ten zlekceważył jego słowa i został zamordowany. Przebywając w marcu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku w Mount Elias, dowiedzieliśmy się, że w ostatnim miesiącu znowu zabito trzech mężczyzn. Jeden wypadek był szczególnie tragiczny. Pewien młody człowiek, uciekając z grupą kobiet i dzieci, został trafiony kulą. Żył jeszcze, gdy matka osłoniła go swoim ciałem, błagając o litość. Ale napastnicy odciągnęli matkę i zasztyletowali syna. Trzeba tu dodać, że w tych walkach zabija się tylko mężczyzn. Oddziały morderców nie wahają się wtargnąć również na dwory ludzi białych. Hogart opowiadał mi, że pewnego dnia zjawiło się na jego farmie siedmiu Zulusów szukających jego traktorzysty, który należał do wrogiego plemienia. Wtargnęli do domu i oddali dziesięć strzałów. Sześć kul spadło na podłogę, bo spłonka źle funkcjonowała, ale cztery trafiły ofiarę w rękę. Od tego czasu traktorzysta, ojciec pięciorga dzieci, musiał się ukrywać. Kilku białych postarało się o pracę dla niego w dalszej okolicy. Zulusi ukrywający zbiegów narażeni są na śmierć.
Po wykryciu tej serii morderstw prezydent policji wezwał na rozmowę króla plemienia Ngubane. Wysłuchawszy zarzutów, król roześmiał się tylko i powiedział: tak jest od tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku. Nic na to nie można poradzić. Ale od tej pory miał się na baczności. Naczelnicy niektórych plemion poznali moc Ewangelii. Wiedzą, że tylko nowina o Jezusie Chrystusie może położyć kres walkom pomiędzy plemionami. Król Muntu Ngubane poprosił Earla: przyjdź do nas, aby wasza Ewangelia zakończyła wojnę. Opowieść trzecia. Wojna stuletnia. Wszyscy słyszeliśmy o wojnie trzydziestoletniej, w tysiąc sześćset osiemnastym rozpoczętej i skończonej w tysiąc sześćset czterdziestym ósmym. I o nieszczęściach, które przyniosła. Starsi z nas pamiętają z własnego doświadczenia okropności pierwszej i drugiej wojny światowej i myślą o tym ze zgrozą. Wśród Zulusów żywa jest pamięć o wojnie stuletniej, która trwała od tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, a skończyła ją nie bomba atomowa, ale nawrócenie pewnego króla. Dlatego warto opisać tę wyjątkową historię, tym bardziej, że dotychczas nikt się o to nie pokusił. Pełen wdzięczności wyznaję, że łaskawe kierownictwo Pana Jezusa sprawiło, iż mogłem przeżyć osobiste to przebudzenie Zulusów, a zwłaszcza poznać tego wierzącego króla. Ale do rzeczy. Plemię Tembus liczy trzynaście tysięcy członków i mieszka na południe od rzeki Tugela. Plemię Mabaso liczy sześć tysięcy członków i mieszka na północ od tej rzeki. W tysiąc osiemset siedemdziesiątym drugim roku Tembusowie stwierdzili, że zaczyna im być ciasno i zwrócili się do urzędnika państwowego Shepstona z prośbą o przydzielenie terytorium Siozini, które należało do krainy Mabasów. Prośbę spełniono. Przymusowe odstąpienie ziemi stało się przyczyną nieustającego sporu. Tembusowie i Mabasowie stali się śmiertelnymi wrogami. W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym kompetentny przedstawiciel rządu z Pietermaritzburgu chciał zakończyć spór i oddał ziemię z powrotem we władanie plemienia Mabaso. Oczywiście było to wyzwaniem dla Tembusów, którzy odtąd stale napadali na tereny należące do Mabasów. Zabijali ludzi i podpalali domy. Napad taki wyglądał przeważnie tak. O północy atakujący pukali do drzwi zagrody. Mieszkańcy jej wychodzili na zewnątrz, wiedząc, że dom zostanie natychmiast podpalony. Kobiety i dzieci mogły odejść nienagabywane, natomiast mężczyzn zabijano. Ofiarą morderców padali czasem nawet jedenastoletni chłopcy.
Ponieważ zdarzało się, że mężczyźni przebierali się za kobiety, więc zmuszano potem kobiety do rozbierania się. Te, które miały małe dzieci, musiały pokazać ich płeć. Zdarzało się, że zabijano wszystkie dzieci płci męskiej. Wśród tych okropnych walk parę zdarzeń zwraca szczególną uwagę. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Tembusowie znowu zaatakowali plemię Mabaso. Dotarli aż do zagrody króla Cikazi. Król był na polowaniu, więc zaczęli go szukać. Cikazi polował samotnie na koniu. Ponieważ był uzbrojony, więc bronił się zaciekle. Zabił dwunastu przeciwników, zanim skończyła mu się amunicja, a potem pogalopował urwiskiem i rzucił się w przepaść. Nie chciał dostać się do niewoli Tembusów. Zamordowanie króla wywołało nową falę morderstw. W następnych latach po obu stronach zginęło stu dwudziestu ludzi. Co dwa trzy lata morderstwa i podpalenia przybierały na sile i terytorium zajmowane przez oba skłócone plemienia uznane zostało za największe ognisko zapalne Afryki Południowej. Rząd południowoafrykański podejmował liczne próby zmierzające do zakończenia krwawych sporów. Przysłano kiedyś cztery helikoptery z siedemdziesięcioma policjantami, którzy przeprowadzili rewizję w domach, znaleźli broń i aresztowali jej właścicieli. Największą akcję z udziałem dwustu policjantów przeprowadzono na terytorium Ksobonajavo, którzy zagnali dwudziestu jeden mężczyzn wrogiego plemienia na brzeg przepaści i rzucili ich w otchłań. Oficjalne czynniki podają, że od lutego do czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku spalonych zostało dziewięćset dwadzieścia jeden domów i zginęło szesnaście tysięcy mężczyzn. Dokładnej liczby zabitych po obu stronach nie można ustalić. W tej sytuacji Zulusi żyli w stałej niepewności. Całe rodziny szukały schronienia u białych. Nocowano na korytarzach w szpitalu, komisariacie, sądzie i w ogrodach białych ludzi. Przyniosło to ze sobą problemy sanitarne. Trzeba było wprowadzać szczepienia przeciw tyfusowi. Nakazano Zulusom korzystanie z ubikacji, bo brudy pozostawione przez nich w ogrodach nie tylko psuły powietrze, ale przyciągały też robactwo i szczury. Dwa sklepy w okolicy sprzedawały już tylko artykuły żywnościowe, bo ludzie nie kupowali nic innego, mówiąc: podczas następnego napadu i tak wszystko się spali. Nie tylko Zulusi cierpieli z powodu niepokojów. Biali ludzie również byli wciągani w te sprawy. Urzędnicy wszelkimi siłami bronili się przed wysyłaniem na placówki położne na obszarze objętym walkami. Jeśli ich do tego zmuszano, wracali po trzech miesiącach.
Życie codzienne było sparaliżowane, handel zamarł prawie zupełnie. Wyjazd poza obręb jakiejś miejscowości był bardzo niebezpieczny. Nie można było regularnie pracować. W tym straszliwym czasie Erlo Stegen krążył w Tugeli. Było to w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku. Pewnego razu zatrzymał go znajomy adwokat. Niech pan pójdzie ze mną i zobaczy. W tym domu leży wiele trupów. Czy wy, którzy głosicie Ewangelię, nie możecie nic zrobić, żeby to mordowanie wreszcie się skończyło? Erlo przeczuwał, że stało się tu nieszczęście, bo po drodze przejeżdżał obok wielu spalonych i jeszcze dymiących zagród. Powiedział więc adwokatowi, że sprowadzi więc swoich pracowników, aby przeprowadzić w Tugeli ewangelizację. Przywieziono namiot, w którym przez dwa miesiące miały się odbywać zebrania. Od tej chwili w miejscowości tej zaczął się czas nawiedzenia Bożego. Członkowie zespołu na kilka godzin przed rozpoczęciem zebrania przeszukiwali cały namiot, ponieważ w innych miejscowościach zdarzało się, że poganie planowali zamachy. Ludzie schodzili się już parę godzin wcześniej i czekali na zwiastowanie. Czy przebyte cierpienia pozwolą im otworzyć się na Ewangelię? Pewna kobieta w tubylczym stroju zapytała: czy tu jest to miejsce, gdzie można złożyć swoje grzechy? Nigdzie nie znalazłam ratunku. Czy tu mi ktoś pomoże? Ta nie umiejąca czytać ani pisać poganka kupiła sobie Biblię. Zaniosła ją komuś, kto umie czytać, i zażądała: przeczytaj mi to miejsce. Pan powiedział, że muszę to usłyszeć. Tak samo postępowała na nabożeństwach. Podchodziła do kaznodziei i prosiła o przeczytanie określonych wierszy. I tekst zawsze pasował do treści, i tekst zawsze pasował do treści głoszonego zwiastowania. Był to znak, że Duch Święty wskazywał tej kobiecie odpowiednie miejsca Biblii. W latach tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym i sześćdziesiątym piątym tylko kobiety przychodziły w Tugeli do wiary. Dopiero gdy zaczął się ruch przebudzeniowy, zaczęli się zjawiać mężczyźni. Było to poprzedzone następującym wydarzeniem. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku odbywało się zebranie w odległej o czterdzieści kilometrów od Tugeli miejscowości. Po nabożeństwie, które trwało do północy, jeden z kaznodziei wyszedł na tyły domu, żeby się pomodlić. Nagle poczuł, że jakaś niewidzialna siła unosi jego ręce i zwraca je w kierunku Tugeli. Usłyszał przy tym głos: Tam, gdzie wskazujesz, okaże się moje potężne działanie. Teraz zaczną tam przychodzić do wiary mężczyźni.
Opowiadanie czwarte. Nawrócenie Gabajany Mabaso. Wszystko, co opisałem dotychczas o walkach wokół Tugeli, zawdzięczam relacjom Billa Larkana i Erlo Stegana. Ale historię Gabajany usłyszałem z jego własnych ust podczas pobytu z zespołem w Tugeli. Gabajana pochodzi z królewskiego rodu. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku Erlo zwiastował Ewangelię wśród plemienia Mabaso. Gabajana usłyszał nowinę i zrozumiał: to jest to, czego mi potrzeba. Gabajana przyjął Jezusa. A oto jego historia. Przed nawróceniem chodził od jednego czarownika do drugiego. Odwiedził najsłynniejszych czarowników na całym obszarze, aż po Transwal. Sprawił sobie tyle wizerunków bożków i tyle talizmanów, że wystarczyłoby ich na zapełnienie całego pokoju. Uprawiał kult przodków i składał ich duchom w ofierze kozy i krowy. Nie mógł jednak znaleźć upragnionego pokoju i było z nim coraz gorzej. Krótko przed nawróceniem Gabajana miał dwa sny. W pierwszym zobaczył dwie opuszczające się z nieba Biblię i usłyszał głos: przeczytaj to, idź do chrześcijan. Wkrótce potem miał drugi sen, w którym usłyszał głos: nie idź do chrześcijan, pozostań wierny swoim przodkom. Gabajana zdecydował posłuchać głosu z pierwszego snu i poszedł do kościoła. Zraziło go jednak ustawiczne molestowanie o pieniądze w czasie nabożeństw. Przestał więc tam chodzić. Jak już wspomniałem, w tym czasie przybył do Tugeli na ewangelizację Erlo. Podczas jego zgromadzeń do dziś nie zbiera się kolekty. Zaimponowało to pragnącemu zbawienia Zulusowi. Zauważył też różnicę w zwiastowaniu. Zulusi na ogół mówią, że w kościołach zwiastuje się martwą Ewangelię, a Erlo i jego zespół głoszą Ewangelię żywą. Żeby nie było nieporozumień, trzeba zaznaczyć, że to surowe zróżnicowanie pochodzi od Zulusów, a nie od białych. Muszę tu przytoczyć pewne zdarzenie z mojej ojczyzny. W odległości dwudziestu kilometrów od miejsca, gdzie się urodziłem, leży wieś Spyk. W końcu ubiegłego stulecia zaczął się tam pod wpływem wierzącego ewangelickiego pastora silny ruch przebudzeniowy. Z bliska i z daleka ciągnęła do Spyk w każdą niedzielę ogromna rzesza ludzi. Opowiadała mi o tym moja babcia. Okoliczni pastorzy oskarżyli pastora Henhöfer, że odbiera im wiernych. W tych czasach wielki książę Baden był zarazem biskupem ewangelickiego kościoła. Henhöfer i jego oskarżyciele zostali poproszeni do zamku. Odczytano główny punkt oskarżenia. Henhöfer obronił się oryginalnym zdaniem.
Karmcie swoje kury, to wam nie uciekną. Kury wiedzą, czy rzuca się im piasek, czy pszenicę. Na tym się skończyło. Nic nie mogło zahamować ruchu przebudzeniowego. Zulusi również wiedzą, jaka jest różnica między piaskiem a pszenicą, albo, żeby wyrazić to biblijnie, odróżniają plewy od ziarna. Dlatego idą tam, gdzie dostają chleb, a nie kamienie. Wszystko to są biblijne obrazy. Znaczenie ich możemy znaleźć w Biblii. Ewangelia Mateusza trzy dwanaście. Zbierze pszenicę swoją do spichlerza, lecz plewy spali w ogniu nieugaszonym. Ewangelia Mateusza, rozdział siódmy, werset dziewiąty. Czy jest między wami taki człowiek, który, gdy go syn będzie prosił o chleb, da mu kamień? Przyjęcie Ewangelii spowodowało w życiu Gabajany radykalną zmianę. Zniszczył wszystkie wizerunki bożków, a co ważniejsze, natychmiast zaczął głośno wyznawać Chrystusa. Jego wpływy zaczęły rosnąć i w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim roku został królem. Jego poprzednik był poganinem. Znany był powszechnie jako pijak. Pewnego razu odwiedził czarownika, ale ten nie mógł mu pomóc. Pijany król zmarł nagle w jego zagrodzie. Czarownik przeraził się i poprosił towarzyszących królowi ludzi, aby zabrali zwłoki do szpitala i powiedzieli, że król zmarł po drodze. W przeciwnym razie czarownik poszedłby do więzienia, gdyż rząd Afryki Południowej nie pozwala uprawiać czarów. Zulusi spełnili tę prośbę czarownika. W pogrzebie wzięli udział wszyscy dostojnicy, którzy chcieli pogrzebać zmarłego króla zgodnie z pogańskim rytuałem. Ale Gabajana, który był teraz prawowitym następcą króla, sprzeciwił się tej pogańskiej ceremonii. Podniósł ręce i oświadczył przed całym narodem i wojskiem: Nie będziemy więcej chowali naszych zmarłych według pogańskich zwyczajów. Pogrzeby będą się odbywały ze Słowem Bożym, modlitwą i śpiewem. Część żołnierzy zaczęła szemrać, ale oficerowie nakazali im spokój. Od czasu tego odważnego wyznania nie odbył się już ani jeden pogański pogrzeb. Bóg udzielił wierzącemu królowi takiego autorytetu, że naród i wojsko było mu posłuszne. Król zmienił też różne inne złe zwyczaje. Podczas uczt weselnych, na których pito dużo alkoholu, zawsze dochodziło do bójek i rozpraw nożowniczych. Odkąd Gabajana został królem, w jego plemieniu nie zdarzyła się ani jedna bójka. Królowi temu było też dane zakończyć stuletnią wojnę. Jest to naprawdę wielkie osiągnięcie, że udało mu się położyć kres morderstwom i łupiestwu. A stało się to tak. Pewnego wieczoru doniesiono królowi, że następnego ranka grupa młodych ludzi ma zamiar zaatakować Tembusów. Poszedł więc i przedstawił im wszystkie nieszczęścia, jakie przyniosły te trwające sto lat walki. Zabronił im też stanowczo iść na wyprawę.
Dowiedzieli się o tym Tembusowie. Ich wysłannicy przyszli do króla podziękować i powiedzieli: jeszcze nigdy nie zdarzyło się, żeby jakiś król opamiętał się i sprzeciwił mordowaniu ludzi. Szanujemy to i nigdy więcej nie zaatakujemy was. W ten sposób wrogowie plemienia zawarły pokój. A zdarzyło się to w połowie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, krótko po objęciu władzy przez nowego króla. To cudowne wydarzenie nie było owocem zabiegów dyplomatycznych ani akcji militarnych, ale było darem Pana dla jego wiernego świadka. Spełniły się tu słowa: nie dzięki mocy ani dzięki sile, lecz dzięki mojemu duchowi to się stanie, mówi Pan zastępów. Zachariasza cztery sześć. Walkę pomiędzy plemionami prowokuje wiele głupich wypowiedzi podróżników i etnologów będących przeciwnikami misji chrześcijańskiej. Ileż to razy daje się słyszeć takie niemądre i krótkowzroczne gadanie. Zostawcie pogan w spokoju. Dajcie im żyć w szczęśliwym pierwotnym stanie. Nie narzucajcie im zachodniej kultury i religii. Wypowiedź ta jest podwójnie głupia. Po pierwsze, nie zmuszamy żadnego poganina do wierzenia w Chrystusa, a po drugie, widzieliśmy właśnie, jak wygląda szczęśliwy stan pierwotny bez Chrystusa. Dopiero Ewangelia położyła kres morderstwom bez końca, ale podróżnicy ateiści nie dają za wygraną. Wymieniając straszliwe wojny prowadzone przez tak zwane kraje chrześcijańskie, mówią: Ewangelia nie była w stanie zapobiec tym wojnom ani wpłynąć na ich zakończenie. Odparcie tych argumentów jest jednak bardzo łatwe. Wymieńcie mi choć jeden chrześcijański kraj. Nie znajdziecie ani jednego. Istnieją poszczególni chrześcijanie, ale nie ma chrześcijańskich krajów. Najwyższe stanowiska w rządach przeważnie nie bywają obsadzane chrześcijanami. Istnieją chlubne wyjątki, jak Lee Syngman, pierwszy prezydent Korei Południowej. Król Gabajana Mabaso również należy do tych wyjątków.